Dzień dobry. Dziś na stole warsztatowym amplituner firmy Siemens, model Klangmeister R S czternaście. E, urządzenie pochodzi z końcówki lat sześćdziesiątych, a zasadniczo przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Trafiło do mnie celem, e, dokonania kompleksowego serwisu. Zapraszam do oglądania filmu. I jak zwykle film zaczniemy od obejrzenia sobie szczegółów przedniej ścianki urządzenia. Od lewej strony, patrząc, mamy programator, e, stacji na zakresie U K F, taki jak gdyby korektor graficzny. Tymi klawiszami zmienimy, zmieniamy charakterystykę częstotliwościową. E, wskaźnik odbioru stereo, wskaźnik wychyłowy poziomu sygnału. Tutaj pod zaślepką jest gniazdko słuchawkowe, oczywiście w standardzie D I N, tak zwane kostkowe. No i regulatory, y, głośność, tony niskie, tony średnie, tony wysokie, balans, przełącznik rodzaju pracy, aktywac-, aktywacja odbioru stereo, przełączniki zakresów oraz, e, przełączniki wejść jednocześnie, a tutaj klawisz wyłączenia. Włączenie urządzenia odbywa się przez wciśnięcie, powiedzmy, klawisza odbioru U K F-u lub, e, wejścia, natomiast wyłączenie odbywa się za pomocą tego klawisza. Trochę wyżej oddzielna gałka, oddzielne gałki strojenia zakresu U K F, zakresu, e, A M, a i duża skala podświetlana. Wzornictwo charakterystyczne dla tamtego okresu. Oczywiście urządzenie jest w drewnianej obudowie, natomiast góra urządzenia jest zakryta taką blaszką aluminiową, a za chwilę pokażę Wam, jak wygląda ścianka tylna urządzenia. I zapraszam do zwiedzenia ścianki tylnej, zakrytej taką plastikową zakrywką. Jak widać, wiek spowodował, że trochę się odkształciła. No i od lewej gniazda antenowe, gniazdo U K F na płaski przewód trzysta ohmów, gniazdo na falę, e, A M, na zakres A M, gniazdo uziemienia, wejście na magnetofon oraz osobne wejścia na gramofon z wkładką piezoceramiczną oraz wkładką magnetyczną. Tutaj widzimy numer seryjny urządzenia i wyjścia głośnikowe oczywiście w standardzie D I N. Mm, pokażę Wam, jak urządzenie wygląda w środku, gdy wydłubię go tutaj z obudowy.
Soon after.
I amplituner wyjęty został z obudowy. Pokażę Wam bliżej. Cała konstrukcja oparta jest na tutaj solidnej metalowej ramie.
I zbliżenie na elektronikę. Urządzenie jest zbudowane na półprzewodnikach, na tranzystorach germanowych. I mamy tutaj z prawej strony zamknięty w obudowie ekranującej transformator sieciowy. Tutaj mamy agregat strojeniowy do odbioru A M i on stoi, jest zatarty. Tutaj kręcąc nie mogę ruszyć w ogóle koła. Natomiast kręcąc gałką, zobaczcie, linka, linka się ślizga po kółku pasowym, natomiast tutaj to koło się w ogóle nie rusza. Z U K F-em nie ma problemu. Skala się porusza. Tutaj matówka, o, widać, odpadła ze starości. Trzeba to będzie naprawić. I będę musiał podłączyć właśnie. Co do zasilania. Jest tu ukryty przełącznik zasi-, na napięć sieciowych. Postaram się Wam pokazać. Jest on dwupozycyjny. I wybieramy tutaj zakres napięcia sto dziesięć sto dwadzieścia siedem lub dwieście czterdzieści dwieście dwadzieścia, a tą zworką już ustawiamy napięcie zasilające dokładnie. W tej chwili, tak jak widać, jest w położeniu dwieście dwadzieścia woltów i będę musiał przełożyć, e, zworkę tutaj w to położenie dwieście czterdzieści woltów. No i będziemy uruchamiać amplituner, oczywiście przez żarówkę. Będę włączał tutaj tym klawiszem, który jest odpowiedzialny za uruchomienie wejścia magnetofonowego. I uwaga, włączam. Żarówka leciusieńko się błysła i zgasła, jest dobrze. I świeci się żarówka podświetlająca skalę. I teraz mam przygotowany multimetr. O, przesunę tylko lampkę. O, i będę mógł zmierzyć napięcie zasilające, końcówkę. Powinno być w granicach trzydziestu sześciu woltów, tak jak widać trzydzieści pięć prawie i osiem. I podłączę w to miejsce trzydzieści pięć i osiem. Natomiast tutaj na tych środkowych szynach tej i tej powinno występować mniej więcej około połowa napięcia zasilającego. No mamy dziewiętnaście, jest nieźle. I tu mamy też w granicach dziewiętnastu. Jest ok. Kwestia wyregulowania, ale to będziemy robić na końcu. Jeszcze raz sprawdzę napięcia zasilające. trzydzieści pięć osiemdziesiąt. Ok, w porządku. Czyli ta część nam pracuje, końcówka jest mniej więcej w równowadze. I teraz muszę sprawdzić napięcia, jakie pojawiają się na płytce zasilacza. I tutaj znajduje się płytka zasilacza stabilizatorów. Ja pokażę na monitorze.
Tak wygląda jej schemat. A tutaj sobie wydrukowałem e, rysunek płytki drukowanej, żeby było mi łatwiej dokonywać pomiarów. Napięcie zasilanie minus trzydzieści sześć woltów, ono występuje tutaj na przewodzie. Minus trzydzieści siedem i siedem, także będzie ok. Następnie minus dwadzieścia pięć woltów, to będzie tutaj na rezystorze, minus dwadzieścia sześć i trzy oraz tutaj z emitera tranzystora T siedemdziesiąt jeden dziesięć i sześć dziesiątych wolta. Tutaj jest taki punkcik. Minus dziesięć, dwadzieścia dziewięć. Jednym słowem płytka stabilizatora pracuje ok. Tym niemniej przemierzę wszystkie kondensatory i na pewno będą się kwalifikowały do wymiany. Natomiast te dwa tutaj kondensatory są to kondensatory głośnikowe, które znajdują się na wyjściach końcówki mocy. Z racji tego, że końcówka mocy jest zasilana napięciem niesymetrycznym, ujemnym, minus trzydzieści sześć woltów. Na wyjściach końcówki mocy, to jest ta płytka, panuje mniej więcej połowa napięcia zasilania. Ja Wam pokażę. osiemnaście woltów to jest wyjście bezpośrednio z końcówki mocy. Jej zasilanie w tej chwili trzydzieści siedem i osiem. Także składowa stała musi być odseparowana za pomocą tych dwóch kondensatorów.
One minute, thirty-seven seconds later.
No i włączony jest sprzęt, podłączony do oscyloskopu, do generatora i tak jak widzimy w lewym kanale takie cudeńko się dzieje. O. Yy, żółty przebieg to jest lewy kanał, niebieski to jest prawy kanał. Jak widzicie <clears throat> w lewym kanale są zakłócenia potężne, prawy kanał jest bardzo zaniżony. A wszystko wskazuje na to, że coś się dzieje tutaj na tej płytce przedwzmacniacza, tutaj się znajdującej. Co ciekawe, płytka jest montowana na tranzystorach krzemowych, w przeciwieństwie do reszty urządzenia, które jest na tranzystorach germanowych. Zwróćcie uwagę, B C sto pięćdziesiąt cztery lub B C sto siedemdziesiąt dziewięć, jeden kanał, drugi kanał, widoczny jest na schemacie. <clears throat> Muszę wymontować tą płytkę, przejrzę elementy, oczywiście kondensatory elektrolityczne i zobaczymy, jaki będzie efekt. I przede mną na stole wymontowana płytka przedwzmacniacza, tranzystory B C sto siedemdziesiąt dziewięć. O, tutaj widać oznaczenia B C sto siedemdziesiąt dziewięć. Muszę je sprawdzić oczywiście oraz od razu bez chyba pomiaru wymienię te kondensatory elektrolityczne oraz muszę oczyścić potencjometry, które tutaj ustawiają punkt pracy.
wzmacniacza, żeby można było go precyzyjnie wyregulować, żeby nie było żadnych zakłóceń, no i przede wszystkim, żeby przedwzmacniacz pracował prawidłowo.
Many, many minutes later.
I pracę nad płytką przedwzmacniacza zakończyłem. Jak widzicie, dużo kabli jest podłączonych. Przede wszystkim do wejścia przedwzmacniacza podałem sygnał z generatora jeden kiloherc, napięcie siedemdziesiąt miliwoltów R M S. O. A sygnał wyjściowy widoczny jest na oscyloskopie, prawie volt R M S sygnału wyjściowego. Płytka działa prawidłowo, wszystko jest w porządku, będę mógł ją montować z powrotem do amplitunera. I płytka już na swoim miejscu, podłączona. I teraz zobaczcie ekran oscyloskopu, sygnał jednego kiloherca. Reguluję teraz głośność. Jak widać, wszystko jest bardzo ładnie. Potencjometr nawet nieźle pracuje. Teraz balans. Pamiętacie, jak to wyglądało wcześniej? Balans. No i inne regulatory. To już potem sprawdzę. Natomiast w następnej kolejności zajmę się w tej chwili częścią zasilającą amplitunera i potem będę po kolei sprawdzał i uruchamiał poszczególne bloki urządzenia.
Later.
A tutaj chciałem Wam pokazać jeszcze taką płytkę, może jest niepozorna, ale dosyć ważna. Jest to płytka stabilizatora napięcia minus trzydzieści woltów, które zasila e, diody pojemnościowe. Zamknięte tutaj, jest tutaj głowica U K F-u. I jest tutaj potencjometr, w którym właśnie ustawiamy napięcie minus trzydzieści woltów na złączce. Ona jest tam głęboko ukryta, na tej złączce mierzymy napięcie minus trzydzieści woltów. No muszę teraz popracować nad resztą układu, czyli przede wszystkim następna płytka wzmacniacza. Potem przejdę do części radiowej. Przede mną płytka wzmacniacza mocy. Będę na niej wymieniał wszystkie kondensatory elektrolityczne. Zobaczcie zresztą, jak wygląda gumowy koreczek. Za chwilę już wyjdzie, że tak powiem. Płytka, yy, ta płytka napędza tranzystory mocy tu przez yy, transformatory międzystopniowe. O, tutaj widać jeden transformator, drugi schowany jest za blachą, a tutaj mamy widoczne tranzystory mocy. Także w tej chwili czeka mnie praca jeszcze nad tą płytą.
Much, much, much later.
A tu pokażę Wam płytkę dekodera stereo. Na pierwszy rzut oka może przypominać płytkę radiową obwodów A M, ale nie, jest to płytka dekodera stereo. Zwróćcie uwagę, jak nawijane są pięknie cewki.
Naprawdę jeszcze tutaj ta widać, jak jest nawijana. Naprawdę jest to majstersztyk. No i cóż, kondensatory elektrolityczne też dożywają swoich dni. No i potencjometry montażowe też widać, najprawdopodobniej też będą wymienione. Także następny etap pracy przede mną. Przede mną na stole płytka regulatorów barwy dźwięku i balansu. Od tej strony tony niskie, tony średnie, tony wysokie oraz regulacja balansu. Jak widać, płytka jest bardzo brudna. Oraz tu Wam pokażę, oczywiście potencjometry już były zalane środkiem, kontaktem. Będę musiał zdemontować wszystkie <clears throat> potencjometry oraz je wyczyścić. A tutaj nie pokazywałem wcześniej, jest płytka przedwzmacniacza gramofonowego, na którym wymieniłem już wszystkie kondensatory elektrolityczne. Także płytka już jest zamontowana na gotowo. A ja w tej chwili zajmę się płytką regulatorów barwy dźwięku. Potencjometry zdemontowane. A tutaj w częściach leży sobie potencjometr, jeden z zestawu, już rozebrany. Chciałem Wam pokazać, jak jest brudny w środku. Był zalany jakąś substancją konserwującą. Tu jest jedna wkładka, tu jest druga wkładka. Zobaczcie, jak jest to wszystko brudne. A tutaj tylko już muszę wziąć pensetę <clears throat> i pokażę Wam blaszki kontaktowe, jakie są czarne. Wszystkie te potencjometry strasznie szumiły i strasznie trzeszczały. No wszystko trzeba będzie dokładnie umyć. I rzeczywiście zastosuję troszeczkę smaru, ale tylko tutaj na tą okrągłą bieżnię. Tutaj ścieżka oporowa i tak samo kontakt na suwaku zostanie suchuteńki. Minimalną ilość smaru nałożę tylko na e, tutaj ten okrągły kontakt suwaka. Proces czyszczenia zakończony. Wszystko dokładnie umyłem. Zobaczcie, jak wygląda wkładka jedna i wkładka druga. Wszystko jest czyste.
Mam nadzieję, że po takiej konserwacji będzie potencjometr pracował bardzo ładnie. Tutaj, jak widzicie, elementy suwaków też są umyte, oczyszczone. I będę teraz składał potencjometr. Czekają mnie jeszcze trzy, plus tutaj w urządzeniu potencjometr głośności.
Three days later.
Płytka regulatorów barwy dźwięku skończona. Tak się prezentuje. Jest umyta, oczyszczona. Wszystkie elementy sprawdzone, potencjometry wszystkie rozebrane, wyczyszczone. Także płytka jest gotowa do zamontowania w sprzęcie. A w tej chwili przejdę do remontu potencjometru głośności. I cały potencjometr rozebrany na elementy składowe. <clears throat> Każda sekcja, każdy element jest tutaj w kolejności montażu mniej więcej postawione. Tu jest tuleja cała nośna z gwintem. Tam widać wewnątrz obsadzoną płytkę taką spowalniającą, która ociera się o wałek. Tutaj mamy wałek i widać to miejsce, na którym pracuje ta blaszka. A tutaj mamy sekcję potencjometru. Jeszcze przed czyszczeniem, jak widać, jest bardzo to wszystko brudne, zanieczyszczone od osadu. A tutaj mamy sam suwak. E, szczotka węglowa została przeze mnie zdemontowana. Ja Wam pokażę, ona normalnie jest tutaj w tym miejscu.
Czy ten singiel, który dzisiaj będzie miał swoją premierę, pokaże podobnie Hmm, jak utwory z tej płyty.
One są tylko na wcisk, dlatego trzeba bardzo uważać, żeby ich nie zgubić. I te szczotki, te elektrody są tutaj osobno.
Songs of Faith and Devotion, Walking in My Shoes, Depeche Mode. Po osiemnastej premiera nowego singla.
Ja je będę wkładał już w ostatni, do, na ostatnią chwilę w czasie montażu już wyczyszczonego potencjometru.
Pan Michał napisał: czekam, czekam na tę godzinę. Przy okazji oczywiście bilety na warszawski koncert z poniedziałek była
Składam potencjometr i chciałem Wam pokazać dokładnie, o tutaj w tym miejscu jest węglowa szczotka, która styka się ze ścieżką oporową i ona jest właśnie montowana na wcisk.
nowego singla Iluzja. Polecam Państwu listę kropka radio trzy pięć siedem kropka p l. Pamiętają Państwo, że w naszej audycji to tak, <laughs> aktualizacja trudno,
Także w czasie demontażu potencjometru bardzo łatwo ją zgubić, dlatego trzeba bardzo uważać.
jasne, śniegu cały czas tyle samo, ale chętnie bym tam.
Po montażu potencjometru należy przeprowadzić regulację współbieżności. Tutaj mam podłączone dwa omomierze, natomiast na samym potencjometrze jest nacięcie do regulacji. Wałek jest w jednym miejscu pocieniony i regulując skręcenie tego wałka, regulujemy współbieżność strojenia.
pięćdziesiąt trzy cztery, pięćdziesiąt trzy dziewięć, a tutaj lekko pokręcam potencjometrem. Także widać, że współbieżność jest, udało mi się wyregulować w miarę ok. Także teraz tylko mi pozostaje zamontować potencjometr do amplitunera oraz oczywiście płytkę regulacji barwy dźwięku. Potencjometr głośności <clears throat> oraz potencjometry regulacji barwy dźwięku i balansu są już na swoim miejscu. Na płytce tutaj potencjometr głośności. A w tej chwili na stole mam rozebrane potencjometry od regulacji mm, balansu końcówki mocy. Zobaczcie, jakie to wszystko jest czarne. Udaje się ustawić oczywiście ten balans, ale w trosce o to, że potem z czasem to się nie rozregulowało, nie zmieniły się punkty pracy tranzystorów, e, wolałem rozebrać te potencjometry i wyczyścić. Po oczyszczeniu potencjometry już na swoich miejscach na płytce końcówki mocy. I tu Wam pokażę, jak one się prezentują. No prawie <laughs> wyglądają jak nowe. Będę mógł precyzyjnie w tej chwili ustawić balans końcówki mocy, przetestować ją i przystąpić do dalszych prac nad amplitunerem. Zajmuję się w tej chwili kontrolą i strojeniem głowicy U K F. Głowica zbudowana jest na trzech tranzystorach. Tutaj jest wzmacniacz wstępny. Tutaj znajduje się oscylator heterodyna, natomiast ten tranzystor pełni rolę mieszacza. I muszę w tej chwili sprawdzić i zestroić głowicę, ponieważ czułość e, odbiornika jest naprawdę mizerna. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda głowica. Wzmacniacz wstępny. Tutaj jest e, tranzystor oscylatora heterodyna, natomiast tutaj jest tranzystor mieszający. Obwody wejściowe strojone, co jest ewenementem, są podstrajane współbieżnie z resztą obwodów. Zamiast obwodu szerokopasmowego obwód jest pod, pod, wejściowy jest podstrajany i wtedy możemy uzyskać e, większą selektywność odbiornika. A głowica znajduje się tutaj. Ja w tej chwili ją wstępnie zestrajam bez ekranu. Ja sobie tutaj napisałem, gdzie który regulator jest. Natomiast celem dokładnego zestrojenia oczywiście już głowica będzie strojona w założonej obudowie ekranującej.
Many, many minutes later.
I udało mi się zestroić głowicę U K F. No i teraz możecie zobaczyć. O, tu może pokażę wskaźnik.
Jak widać, <clears throat> stacje są ładnie odbierane. Ta żaróweczka tutaj jest to wskaźnik stereo. Jak widać, odbiór jest bardzo ładny. Nie trzymam długo na stacji, żeby YouTube nie upomniał się o prawa autorskie. Następnym etapem prac jest dorobione, dorobienie matówki na skali, która powinna tutaj przesłaniać żarówki. To jest oryginalna taka matówka przesłona. Jest ona, jak widać, wykonana z takiego cienkiego papieru, ale już jest brudna, nieestetyczna. Będę musiał znaleźć jakiś taki ładny, półprzeźroczysty papier i wykonać nową taką matówkę. I matówkę wykonałem.
Blues bluesa i tak dalej.
Tak się ona prezentuje.
Wtedy była cała scena, scena takiej muzyki soulowej i funkowej.
<clears throat> Jako materiał wykorzystałem papier do pieczenia.
Troszkę, troszkę o takim zabarwieniu politycznym, bo to zawsze była wytwórnia, która rozstawiała czarnych artystów
A tutaj jest stara, zużyta. Jak widać, żarówki się przeświecają. Jestem ciekawy, jak to będzie się prezentować już w samej obudowie, ale myślę, że chyba nie będzie źle.
To się później oczywiście zmieniło.
Także będzie nowa, ładna, biała skala.
I to, i to dzisiaj pewnie już nie ma znaczenia.
Powoli przystępuję do finalnego montażu sprzętu. Tutaj mam już umyte gałeczki, a przede mną obudowa, którą też trzeba będzie umyć, oczyścić. Zobaczcie przy gałce głośności, ile brudu się zgromadziło przez no sześćdziesiąt prawie lat. Także muszę umyć tutaj front, odkurzyć wnętrze. E, boczki zostawię takie, jakie są. Nowoskuję je tylko, oczyszczę i myślę, że będzie się sprzęt dobrze prezentować.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
I amplituner skończony. Udało mi się domyć przednią ściankę. Także tak w tej chwili się ona prezentuje. Tutaj jest górna pokrywa wykonana z blachy aluminiowej. Także mam nadzieję, że sprzęt jeszcze będzie służył wiele lat swojemu właścicielowi. A przypomnę, że pochodzi on z końcówki lat sześćdziesiątych.
Publiczne dysponować przez radio prawie dwadzieścia minut po południu czy sportowców Rosji, Białorusi.